Hej, jak być może pamiętacie, kilka miesięcy temu, gdy Grzegorz Braun po ogłoszeniu kandydowania na prezydenta został wyrzucony z Konfederacji, to spekulowałem, że nie odbierze on elektoratu Mentzenowi, tylko wręcz przeciwnie, być może nawet Konfederacji łatwiej będzie przyciągnąć większe poparcie, bo będą mogli zagłosować na ich kandydata ludzie, którzy dotychczas wzbraniali się przed sympatyzowaniem z nimi, bo przeszkadzała im między innymi radykalna retoryka Brauna. Oraz zakładałem, że on sam, Grzegorz Braun, raczej nie zbierze żadnego widocznego poparcia, że jego ruch pozostanie marginalny. I o ile miałem rację z tym, że nie zaszkodzi to poparciu Konfederacji, no to ewidentnie się pomyliłem co do tego, że Braun na swojej retoryce nie zbierze dużego poparcia. Bo Grzegorza Brauna poparło sześć przecinek trzy procent wyborców, czyli milion dwieście czterdzieści dwa tysiące ludzi. Osiągnął on to nie łagodząc w ostatnich miesiącach swój przekaz, tylko jeszcze bardziej go podkręcając, mam wrażenie. Czyniąc swój przekaz jeszcze bardziej skrajnym, w tym sensie, że no jest on na krańcu polskiego spektrum politycznego. Nikt nie jest bardziej tradycjonalistyczny, reakcyjny i antysystemowy niż Grzegorz Braun. I to u wielu ludzi wzbudziło pytanie, jak to się stało, że taka osoba zebrała aż takie poparcie? No bo zauważmy, że na przykład Janusz Korwin-Mikke, który w poprzednich dekadach też miał dość skrajny przekaz, choć nie do końca w tym samym rejonie co Braun, nigdy aż takiej liczby głosów nie zebrał. I oczywiście w odpowiedzi na to wielu polskich intelektualistów, przedstawicieli elity kulturowej pośpieszyło na media społecznościowe, aby objaśnić, że powodem tego zjawiska jest moralne upośledzenie faszyzującego Polactwa, które ma czelność popierać potwora.
Grzegorzu Braun, ty nie jesteś żadnym Polakiem, bo żydożercze mędy nie mają narodowości.
Ale mam delikatne wrażenie, że to jednak nie jest poprawna odpowiedź, ani tym bardziej nie jest to zbyt głęboka analiza tego zjawiska. Tak się składa, że na Klubie Jagiellońskim pojawiły się niedawno dwa artykuły Konstantego Pilawy, które dają ciekawą perspektywę na to wszystko, choćby dlatego, że autor już na początku maja sugerował, że Braun może dostać nawet pięć procent, gdy sondaże dawały mu znacznie mniej, no a jak się okazało, dostał jeszcze więcej. Więc przyjrzyjmy się tym artykułom, nawet jeżeli prezentowane w nich odpowiedzi są moim zdaniem niepełne, do czego jeszcze przejdziemy. Więc jak czytamy? Człowiek niezrównoważony psychicznie, antysemita, ruski agent. To przerażające, że ktoś taki zajmuje czwarte miejsce w wyborach prezydenckich. Pomyślał lub napisał każdy inteligent w tym kraju. Niewielu ma świadomość, że Braun również jest inteligentem. Braun pochodzi z inteligenckiej rodziny z ziemiańskimi korzeniami. Ojciec Brauna to emerytowany profesor, a jego matka to pisarka i historyk teatru. Sam Grzegorz Braun jest z wykształcenia polonistą i pracownikiem akademickim. Do dwa tysiące siódmego roku prowadził na Uniwersytecie Wrocławskim zajęcia z dziennikarstwa. Ja dodam od siebie jeszcze jedną rzecz, bo wśród wyborców Grzegorza Brauna wyższe wykształcenie ma ponad jedna trzecia, trzydzieści cztery procent. Dla porównania wśród wyborców Trzaskowskiego wyższe wykształcenie ma niewiele więcej, trzydzieści siedem procent według Ipsosu. Gdyby głosowali wyłącznie ludzie z wykształceniem wyższym, to Braun dostałby niewiele mniejsze poparcie, bo pięć przecinek trzy procent.
Czyli podkreślmy, wśród wyborców Brauna jest mniejszy odsetek ludzi wykształconych niż wśród wyborców Trzaskowskiego, Zandberga czy Biejat, ale odsetek ten jest niewiele mniejszy i nadal duża część jego wyborców, ponad jedna trzecia, ma wyższe wykształcenie wyższe. Czyli latające po Twitterze przekonanie, że na Grzegorza Brauna głosują ludzie niedouczeni, że wystarczy po prostu wiedzieć więcej, żeby rozumieć, że nie wolno na niego głosować, to jest przekonanie po prostu fałszywe. To jest bajka, którą opowiadają sobie Jasie Hartmany, żeby móc poczuć się lepszym. A wracając do artykułu, głównym hasłem Brauna w tych wyborach było odzyskanie niepodległości. Tak, zdaniem jego zwolenników zachodzi dokładna analogia między półpaństwem Tuska zarządzanym z Brukseli do półpaństwa Bieruta zarządzanego z Moskwy. To nie jest przypadek, że takie poglądy zyskują coraz większą popularność. Nie sądzę, że wielu jego wyborców święcie wierzy we wszystkie jego teorie. Myślę, że większość z nich głosuje na Brauna, ponieważ lider Konfederacji Korony Polskiej wykrzykuje głośne liberum veto dla całej pozostałej klasy politycznej i jest w tym buncie wiarygodny. Siłą rzeczy jest to więc elektorat silnie rozdrobniony i zróżnicowany. Znam osoby, które zagłosowały na Brauna, bo mają dość unijna, unijnego paternalizmu. Znam też takich, którzy pamiętają bezkompromisowość, z jaką Braun walczył z covidowymi obostrzeniami, absurdalnymi z dzisiejszej perspektywy, również dla wielu umiarkowanych wyborców. I ta ostatnia uwaga jest moim zdaniem bardzo trafna. Wyborcy Grzegorza Brauna bardziej niż wokół czegoś, wokół jednej wartości, gromadzą się przeciw czemuś. I przez to też nie są szczególnie spójną grupą, poza przekonaniem, że system jest zły. I też tak od siebie dodam, że to jest, to jest moje prywatne doświadczenie, nie mówię, że ono jest bardzo przekrojowe, ale ja niejednokrotnie spotykałem ludzi, którzy popierali Grzegorza Brauna, ale jak byli konfrontowani z jego wypowiedziami lub zachowaniami, to je wypierali. Że on tego nie powiedział, a jeśli powiedział, to nie miał tego na myśli, może i coś tam zrobił, ale to nie miało takiego wydźwięku, jaki ewidentnie miało. I to sugerowałoby, że oni tak do końca się nie zgadzają z poglądami i metodami Brauna, przynajmniej nie ze wszystkimi, skoro próbują tłumaczyć, że on wcale takich rzeczy nie mówi, ale ewidentnie są do niego przyciągani właśnie jego bezkompromisową antysystemowością. Nie wszyscy na pewno tak mają, część pewnie widzi, jak widzi zadymę robioną przez Brauna, to im się to podoba, ale mam wrażenie, że część nie chce widzieć zadym robionych przez Brauna, bo popiera go w przekonaniu, że on nie jest aż tak radykalny, przecież to tylko, przecież, przecież tylko pokazuje faka systemowi. I takie jest, jest moje spostrze- takie jest moje wrażenie przynajmniej, natomiast wpasowuje się to też, zauważmy, na przykład w perspektywę wyborcy Brauna, który wdzwaniał się ostatnio do kanału Zero. I jak się go Mazurek ze Stanowskim pytają, dlaczego pan głosuje na Grzegorza Brauna, to on odpowiada, bo jestem patriotą.
A jak dopytują, a czy chciałby pan wyjść z Unii Europejskiej, to pada, yy, to zależy. I nie potrafił powiedzieć, czy naprawdę chciałby wyjść z tej Unii, czy nie. Brzmiało to tak, jakby się nawet nad tym za bardzo nie zastanawiał. A to jest chyba dość istotny punkt polityki Grzegorza Brauna, co ponownie pokazywałoby, że takie osoby głosują na Brauna w mniejszym stopniu ze względu na treść jego przekazu, a w większym ze względu na bezkompromisową, radykalnie antysystemową formę. I podejrzewam, że trochę podobnie może być z kwestią prorosyjskości. Bo Grzegorz Braun ma szereg wypowiedzi no, ewidentnie wpasujących, wpasowujących się w politykę państwa rosyjskiego, które samo siebie określa naszym wrogiem, choćby relatywizując zbrodnie na ukraińskich cywilach, ale też wypowiedzi te, które są w dużej mierze, duża część tych wypowiedzi, która jest interpretowana jako prorosyjska, jest w istocie antyeuropejska. I przez to na takiej zasadzie, że no, skoro absolutnie nie chcemy się układać z Europą, no to w sumie zostaje nam Rosja. I na tej podstawie niektórzy wnioskują, że wyborcy Brauna są w jakiś sposób prorosyjscy, ale ja mam co do tego mocne wątpliwości. Bo zwróćcie uwagę, że gdyby w Polsce faktycznie był jakikolwiek elektorat prorosyjski, no to część mogłaby zagłosować na Brauna, ale jakaś część też zagłosowałaby na Maciaka. Nawet jeśli mniejszość tego elektoratu głosowałaby na Maciaka, no to byłaby to jakaś część większej całości, a tymczasem na Maciaka nie zagłosował prawie nikt. Raptem trzydzieści tysięcy osób, czyli czterdzieści razy mniej niż było wyborców Brauna. Więc nawet jeśli faktycznie są jacyś prorosyjscy Polacy, to nawet wśród wyborców Brauna podejrzewam, że, nie, że stanowią oni margines co najwyżej. Ale ponownie, gdy Braun wypowiada takie hasła, to są ludzie, którzy może nieszczególnie zastanawiają się nad tym, co to właściwie znaczy, ale bez wątpienia odczytują, że jest to retoryka antysystemowa, dla niektórych intuicyjnie atrakcyjna. Natomiast zauważmy właśnie też, że sporo wypowiedzi Brauna, które są potem interpretowane w przestrzeni medialnej jako prorosyjskie, są w istocie antyukraińskie też, nie? I ja rozumiem, że one mogą się wpisywać w rosyjską narrację, ale rezonują one u części Polaków nie z prorosyjskością, tylko ze zmęczeniem, rozczarowaniem i rozdrażnieniem imigrantami ukraińskimi. I faktycznie taki sentyment u części Polaków się pojawia. Kilka prasówek temu to omawialiśmy. I ten punkt myślę, że można od razu połączyć z wypowiedziami antyizraelskimi w kontekście tamtejszych zbrodni wojennych. I oczywiście ani odrobinę nie porównuję postrzegania roszczeniowości Ukraińców i zrzucania bomb na dzieci w strefie Gazy, ale po prostu oba te tematy, o ile pojawiają się w przestrzeni medialnej, to jednak w przestrzeni politycznej są to kwestie, o których mówić to niedobra jest. I Braun nie jest jedynym, ale jest politykiem najgłośniej i najbardziej radykalnie o tym mówiącym. Więc jeśli część ludzi wkurzają nie tylko same te tematy, ale i fakt, że politycy na co dzień za bardzo o nich nie, nie mówią, no to naturalnie będą przyciągani do osoby, która mówi o tym w sposób ekstremalny, już mniejsza o tym, jaka jest faktyczna treść tego przekazu i czy ona w ogóle jest zgodna z prawdą, czy dodatkowo wyolbrzymiona. I w ogóle zauważcie, Że podobnie jest nawet z kwestiami takimi jak monarchizm Grzegorza Brauna. Przynajmniej jeszcze jakiś czas temu Braun był otwarcie monarchistą. I ludzie, z którymi to rezonuje, podejrzewam, że nie snują jakichś szczególnie sprecyzowanych wizji, jakby to było we współczesnych realiach politycznych, gdybyśmy mieli króla, tylko atrakcyjne jest to, że jest to drastycznie odmienna wizja od obecnego systemu. I to wszystko w sumie podobnie podsumowane jest tutaj w tekście. Nie sądzę, że wszyscy, którzy postawili krzyżyk w trzeciej kratce na karcie do głosowania, chcieli, aby Grzegorz Braun został prezydentem. Zapewne jednak ludzie ci widzą w nim reprezentanta swoich zróżnicowanych interesów, które nie są obecne w mainstreamowych mediach skażonych poprawnością polityczną. Z różnych powodów czują się również lekceważeni przez resztę klasy politycznej, a dzięki Braunowi mogli pokazać jej czerwoną kartkę. I tak dla jasności, z tego co ja tutaj przytaczam, maluje się taki obraz wyborców, że wyborcy Grzegorza Brauna głosują raczej na podstawie temperamentu, a nie racjonalnej refleksji, ale zaznaczam, że ja tego nie formułuję jako zarzutu, bo większość wyborców wszystkich kandydatów głosuje intuicyjnie i emocjonalnie, a nie racjonalnie. Po prostu staramy się zinterpretować, jak działa ta intuicja w przypadku akurat wyborców Brauna. A ponadto, jak czytamy, mam jednak intuicję, autor, że ostatecznie największa liczba osób zagłosowała na Grzegorza Brauna dzięki nagłośnieniu skandalów Oleśnicy. Zrobił to jako pierwszy, w głośny sposób. Wielu katolików utożsamiało się z jego aktem cywilnej odwagi i buntu. Takie obrazki zostają na długo. Sprawa Felka nie dotyczyła przecież dziecka w dwunastym tygodniu. Sprawa ta okazała się szokująca także dla osób niedeklarujących się jako obrońcy życia, a źródłem wiedzy o niej niejednokrotnie był właśnie Braun. I to też wydaje mi się słuszna uwaga. Ja wiem, że ten temat różni ludzie poczuli w różny sposób, ale nawet jeżeli ktoś kogoś nie dotknęło to szczególnie emocjonalnie, to myślę, że łatwo jest zrozumieć, że bardzo dużo ludzi w Polsce, słysząc o śmiertelnym zastrzyku w serce dziewięciomiesięcznego dziecka, nawet dziecka chorego, które i tak by nie przeżyło, to czytając o tym poczuli szok, żal, gniew i chęć zrobienia czegoś. I pomimo iż akcja Brauna w szpitalu była nie tylko robieniem polityki na czyjejś śmierci, jak opisywałem, i prawdopodobnie nielegalna była, bo Braun nie jest posłem, więc nie może robić interwencji poselskich, oraz w mojej ocenie była ogólnie kontrproduktywna, bo dużo ludzi ogólnie popierających aborcję, których, których myślę, że dałoby się przekonać do tego, że mimo wszystko nie postąpiono dobrze w tej konkretnej sytuacji. Myślę, że wielu takich ludzi zaczęło automatycznie racjonalizować to, co się stało w szpitalu w Oleśnicy, byle tylko nie znaleźć się po tej samej stronie, co Braun awanturujący się w szpitalu. Ale, fakt faktem, wśród tych ludzi, którzy i tak byli bliżej jego strony i których bardzo to emocjonalnie dotknęło, to rozumiem, że to, iż Braun stał się, starał się tę sprawę jako jeden z pierwszych nagłośnić, w tonie oburzenia, to zostało przez tych ludzi odebrane pozytywnie i mogło ich zmotywować, żeby się w ogóle przyjrzeć Braunowi jako politykowi i może ostatecznie oddać na niego głos. Jeżeli ktoś chciałby zakrzyknąć, a mi się nie mieści w głowie, że można mieć taką wrażliwość, że zwykła aborcja w dziewiątym miesiącu popchnęła kogoś do zagłosowania na, na coś takiego jak Braun, okej, ale pewnie wiecie, że w głowach tych ludzi nie mieści się wasza wrażliwość, nie? I tak w ogóle to skoro już mamy bardzo podzielone społeczeństwo, nie kierujące się wspólnymi wartościami, to niestety musimy nauczyć, zacząć oswajać się z tym, że ludzie mają różne wrażliwości i próbować wytwarzać jakieś kompromisy pomiędzy nimi, a nie oburzać się, jak ktoś ma czelność postrzegać świat inaczej niż ja. A kolejno przechodzimy do tego drugiego, starszego artykułu, który skupia się bardziej na tym, że Grzegorz Braun ogniskuje pewną część tego bardziej tradycjonalistycznego polskiego katolicyzmu. I warto dorzucić do tego jeszcze jedną rzecz. Grzegorz Braun i jego ugrupowanie pretenduje do reprezentowania polskich katolików. To są dokładne jego słowa, gdy ogłaszał start w wyborach prezydenckich kilka miesięcy temu. I on kreuje wokół siebie wizerunek taki, jakby jego ugrupowanie chciało wtłoczyć katolicką perspektywę do polityki. Wiecie, ja, ja, ja nie odmawiam głębokiego osądzenia tego ugrupowania w religijności, z tym, że tutaj w tekście opisany jest ciekawy przypadek zrealizowanego przez Brauna filmu paradokumentalnego Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem, w którym stawiana jest teza, że objawienie maryjne, objawienia maryjne zapobiegły wybuchowi globalnego konfliktu już w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. I abstrahując już nawet od wątków metafizycznych, to jest to ciekawy przypadek działa, tej jego działalności, bo jak tu czytamy, z historycznego punktu widzenia główna teza filmu jest nie do obrony. Cezary Korycki, autor podcastów Muzeum Historii Polski i twórca kanału Historia, jakiej nie znacie, stwierdził, że połączenie kultu maryjnego z rzekomym wybuchem europejskiego konfliktu militarnego przypomina próbę sprzedania na wiejskim odpuście drzazgi z taboretu świętego Bonifacego. Natomiast, co istotne, film ten został zrealizowany wyłącznie dzięki oddolnym wpłatom ze zbiórek popleczników Brauna i obejrzało go w Polsce już ponad sto tysięcy ludzi. I na to zjawisko autorowi artykułu, artykułu uwagę zwrócił jeden z wysoko postawionych duchownych związanych ze środowiskiem toruńskim, zauważający, że religijna wrażliwość Grzegorza Brauna zaczyna być zauważalną siłą w polskim katolicyzmie. Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem wpisuje się w szerszy trend. Pewne elementy spiskowego katolicyzmu pojawiają się w mniej kontrowersyjnej postaci, choćby w niektórych wypowiedziach księdza Roberta Skrzypczaka, popularnego duszpasterza i autora książek. W jednej z nich, Nadchodzą barbarzyńcy, na bazie objawień maryjnych buduje narrację geopolityczną, sugerując między innymi, że objawienia fatimskie miały ukryty antymuzułmański kontekst, chociaż nie miały.
Silne skoncentrowanie na objawieniach prywatnych oraz retoryka Kościoła walczącego ze światem to także cechy charakterystyczne dla Wojowników Maryi, męskiej wspólnoty założonej przez księdza Dominika Chmielewskiego. Kilka lat temu episkopat, choć docenił skalę fenomenu, kilka tysięcy mężczyzn we wspólnocie, to zastrzegł, że nauczanie księdza Chmielewskiego wymaga korekty. Już na pierwszy rzut oka we wszystkich tych zjawiskach da się dostrzec wspólne mianowniki. W skrajnych wersjach, a więc w tej reprezentowanej przez Grzegorza Brauna, mamy do czynienia z odmianą katolicyzmu spiskowego, łączącego kult maryjny oparty na objawieniach prywatnych z ezoteryczną wizją geopolityki i radykalną krytyką współczesnego świata. Trudno dziś zmierzyć skalę popularności tego zjawiska, wydaje się jednak, że mamy do czynienia z nasilającym się trendem. Czyli nie mamy tutaj takiej istotowo, że tak powiem, mainstreamowo katolickiej treści, tylko raczej bazowanie na skojarzeniach związanych z katolicyzmem i specyficznej katolickiej wrażliwości w celu uwiarygodnienia pewnej narracji politycznej. Co więcej, jak się przyjrzymy niektórym postulatom politycznym Grzegorza Brauna, to dostrzeżemy podobne zjawisko. I ja już nie mówię, wiecie, o hasłach w stylu batożenie gejów, które tam nijak się ma do zaleceń zawartych w katechizmie odnośnie podejścia do osób homoseksualnych, ale również na przykład to, że Grzegorz Braun regularnie przypomina, że jak tylko będzie mógł, to wprowadzi karę śmierci. A przecież katechizm Kościoła katolickiego ocenia karę śmierci jako niedopuszczalną współcześnie i jak tam czytamy, zostały wprowadzone skuteczniejsze systemy ograniczenia wolności, które gwarantują należytą obronę obywateli, a jednocześnie w sposób definitywny nie odbierają skazańcowi możliwości odkupienia win. I zwróćcie uwagę, że to nie jest sytuacja taka jak na przykład choćby w przypadku aborcji, nie? Gdzie mieliśmy zastane ramy prawne niezgodne z etyką katolicką, no i można argumentować, że katolicy stali przed trudnym wyborem zaakceptowania kompromisu niezgodnego z etyką katolicką, byle nie było jeszcze gorzej. Ale tutaj w kwestii braku kary śmierci w Polsce mamy, mamy już teraz prawo zgodne z etyką katolicką zawartą w katechizmie w tym zakresie i przychodzi Grzegorz Braun twierdzący, że jego ugrupowanie jest jako reprezentacja katolików, zmieni to tak, żeby prawo było niezgodne z etyką katolicką. Bo uśmiercanie najgorszych przestępców może się kojarzyć tradycjonalistycznie, że tak powiem prawilnie, i przez to ponownie może wpasowywać się w specyficzną odmianę katolickiej wrażliwości, ale jest to w istocie sprzeczne z katolickimi treściami. I co ciekawe, są też przypadki. Nie mówię, że one są powszechne wśród wyborców Brauna, nie wiem, ale spotykałem takie osoby wśród nich, które po konfrontowaniu z tego typu informacjami odbijały je na zasadzie, że to pewnie ten lewacki papież Franciszek wprowadził, bo on to nie był prawdziwym papieżem.
Okej, ale jeżeli ktoś zupełnie jawnie i świadomie i dobrowolnie odrzuca autorytet papieża, to z perspektywy katolickiej to jest herezja na granicy w ogóle wykluczenia ze wspólnoty Kościoła, ekskomuniki. I ludzie mają, mogą sobie robić co chcą, ale takie zachowania w ramach poparcia ruchu politycznego pretendującego do bycia reprezentantem polskiego katolicyzmu zdają się być nieco niekonsekwentne. I posługując się nomenklaturą znaną stałym widzom kanału, mam wrażenie, że dobrym wyjaśnieniem tego katolickiego segmentu fenomenu Grzegorza Brauna jest to, że jako kandydat idealnie wpasowuje się on we wrażliwość katolicyzmu polsko-jasełkowego. Czyli jeszcze do niedawna powszechnego w naszym kraju rozumienia katolicyzmu przez pryzmat tradycji ludowych zasadniczo, a dopiero w drugiej kolejności przez pryzmat nauki katolickiej, co, co przekładało się na to, że wśród samozadeklarowanych katolików katolickie normy są akceptowane, dopóki się wpasowują w tradycjonalizm, a jak zaczynają wykraczać poza niego, to się robią problemy. I tutaj w tekście, w tym opisanym, poruszonym, poruszonych jest też kilka innych wątków, między innymi środowisko i tradycje rodzinne Braunów, które też mogą pomóc zrozumieć pewne motywacje u Grzegorza. I zapraszam do rozczytania sobie tego wszystkiego ze szczegółami, jak ktoś ma ochotę, linki są poniżej. Natomiast sumuje się to do tego, że jak czytamy, w tomie publicystyki Stałe warianty gry, wydanym w dwa tysiące szesnastym, Grzegorz Braun pokazuje, jak rozumie historię. Pod sensacyjną ramą narracyjną, twierdząc na przykład, że wszystkie narodowe powstania były inspirowane przez masonów, Żydów albo obce agentury, ujawnia się wielki resentyment polskiej inteligencji pokrzywdzonej przez historię. Już wtedy podkreślał, że Polska żyje w iluzji niepodległości. W jego oczach ojczyzna jawi się jako pępek świata i jeden z czakramów cywilizacji walki, cywilizacyjnej walki. W publicystyce publikowanej jeszcze niedawno, choćby na łamach Do Rzeczy Historia, pisał, że prawdziwy historyk ma być detektywem z Wydziału Specjalnego do spraw dawno zamkniętych, śledzącym zbrodnie popełnione na prawdzie. Jak to robić? Oczywiście nie przez zakłamane podręczniki, ustalenia nauki historycznej czy popularno-naukowe publikacje z dużych księgarni. To wszystko kagańce oświaty, mające trzymać naród w błogiej nieświadomości. Grzegorz Braun przegląda stare gazety i czyta między wierszami. Chce być tym, który prawdę odkrywa na nowo. To czysty przykład myślenia spiskowego. Nie dziwię się jednak, że ma coraz więcej zwolenników. W czasach poprawności politycznej, braku wolnej agory i bańko- bańkowości prawdy, Braun zaprasza swoich odbiorców do króliczej nory, a jeśli raz tam wpadniesz, niełatwo wrócić do zakłamanego mainstreamu. Sądzę, że pod wizerunkiem artysty politycznego happenera, w czym pomagają reżyserskie wykształcenie i przeszłość w pomarańczowej alternatywie, nie kryje się raczej ruski agent, lecz prowokator cierpiący na kompleks starej przedwojennej inteligencji, którą sponiewierała historia. Wszystkie skomplikowane i nieco szalone konstrukcje intelektualne, podszyte niewątpliwą erudycją, są u niego oparte na poczuciu krzywdy i domaganiu się sprawiedliwości.
I wiecie, ja tutaj ze swojej strony nie chcę robić psychoanalizy Grzegorza Brauna, ale te obserwacje myślę, że mogą się wpasowywać w niektóre postawy widoczne u przynajmniej części jego zwolenników. Przynajmniej ja mam takie wrażenie, że da się tam odnaleźć taką mocną dawkę gniewu zasilanego resentymentem wobec tego, że Polska to jest ciągle niesprawiedliwie traktowana przez historię. I wiecie, to ostatnie to może to, to nawet nie jest błędna ocena, nie? Tylko problem się pojawia, gdy zaczyna się to racjonalizować już w kompletnie fałszywymi narracjami i dochodzi się na tej podstawie do mocno wątpliwych wniosków. No bo w efekcie dostajemy zasilany pseudokatolickim tradycjonalizmem i odwołujący się do resentymentu oraz niespełnionych aspiracji mit o tym, jaka to wielka Polska katolicka byłaby wspaniała, gdyby nie mroczne siły imperiów zła, które ją tłamszą. I o ile motywacje do przyjęcia takiego obrazu świata, oparte o chęci obrony pewnych podstaw swojej tożsamości i poczucia często prawdziwej krzywdy, są moim zdaniem zrozumiałe i w ogóle nie dziwi mnie to, że wpasowuje się to we wrażliwość pewnej części społeczeństwa, no to problem polega na tym, że tworzona na nich narracja <laughs> jest bardzo często zwyczajnie niezgodna z faktami w wielu punktach. Tylko że widzicie, ludzie głosujący na Grzegorza Brauna ewidentnie mają pewne problemy i nie zgadzają się z kierunkiem naszego państwa i całego systemu. Ale jeżeli mainstreamowa klasa polityczna nie tylko nie rozwiązuje problemów tej, tej części społeczeństwa, ale nawet odmawia uznania, że ci ludzie mają w ogóle problemy, podważa się ich prawo do zgłaszania zastrzeżeń co do kierunku świata, nawet się nie próbuje ich zrozumieć, tylko od razu się ich oskarża o bycie niemoralnymi, podłymi ludźmi, no to zupełnie naturalne jest, że tacy ludzie będą uciekać do ekstremów w postaci ruchu politycznego Grzegorza Brauna, który zapewnia im zrozumienie, nawet jeśli nie na zasadzie pełnej spójności poglądów, to na zasadzie spójności gniewu na obecny stan świata i polityki. I to jest dynamika pokrewna do wielu zjawisk, które od dawna dzieją się na Zachodzie i prawie nikt w mainstreamie politycznym nie jest w stanie wyciągnąć z tego wniosków, więc to wszystko rośnie i może jeszcze urosnąć. Natomiast warto też zauważyć jeszcze jedną rzecz. Ja myślę, że nie ma bezpośredniego przełożenia między poparciem Grzegorza Brauna w wyborach prezydenckich, a poparciem jego partii politycznej w wyborach do parlamentu. Bo zauważmy, że na przykład jedna piąta wyborców Brauna głosowała na PiS w ostatnich wyborach parlamentarnych. I nie sądzę, żeby oni nagle przestali popierać Prawo i Sprawiedliwość, tylko może uznali, że Nawrocki to w sumie nie jest do końca z PiSu, a pan Braun to tak ładnie mówi. I wątpię, aby takie osoby oddały na jego ugrupowanie głos w wyborach parlamentarnych. Więc o ile ten wynik jest bez wątpienia odzwierciedleniem pewnych trendów w społeczeństwie, to też nie jest tak, że na pewno zobaczymy Grzegorza Brauna w Sejmie za kilka lat. Ale jednocześnie mam wrażenie, że z każdym wypowiedzeniem przez panią Schnepf słowa zaścianek w publicznej telewizji, no to ta perspektywa Grzegorza Brauna w Sejmie się zbliża. No i to tyle.
Tradycyjnie przypominam, że książkę Wojna Idei dwa zero, jak przekonać przekonanych, w której znajdziecie praktyczne porady, jak rozmawiać o polityce i innych trudnych tematach, tak żeby nie tylko rozumieć, ale i zostać zrozumianym, znaleźć można w naszym sklepie zależy kropka p l, tak samo jak koszulki i kubki z uwspółcześnionymi wersjami dzieł sztuki. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.